<laughs> Dobra, zaraz będę dzwonił. Dzięki za 5 zł, Eric Cartman. Dzwonię po mieszkanie teraz.
Zara. 2 złote. Ziomek ukradł skrzynkę elektryczną i oddaje za darmo na OLXXDD.
No kurwa, nie odbiera ta typiara. Ej, dzięki, że mi takie perełki podsyłasz. To są kurwa perełki. Pa, normalnie skrzynia elektryczna, człowieku. <laughs> Zajebał skrzynkę i oddaje, ty. O, dzwoni ktoś do mnie. Halo?
Tak, słucham?
W sprawie wynajmu mieszkania dzwonię, to jest aktualne?
Tak.
We Wrocławiu.
Tak, jak najbardziej. A kto jest stroną zainteresowaną?
Jeszcze raz?
Kto jest stroną zainteresowaną?
Ja.
Dobrze, a pan jest sam, czy...
Sam.
Mhm. Znaczy, generalnie pytam, ile osób by korzystało z mieszkania i jakie?
Liwowski.
No ja sam bym korzystał.
Pan sam. Mhm.
No może tak za pół roku się chłopak do mnie wprowadzi, to jeszcze nie wiadomo.
Mhm. Tak, no oferta jest aktualna.
I kiedy można przyjść obejrzeć?
Powiem panu tak. Ewentualnie jutro albo dopiero w środę późnym wieczorem, ponieważ...
Zara.
O, to w środę wieczorem by pasowało, bo to chłopak akurat wróci z pracy, bo teraz za granicą byliśmy, ślub braliśmy w Ameryce. I w środę byśmy mogli we dwóch przyjść obejrzeć nawet.
Mhm. Proszę pana, ale naprawdę późnym wieczorem, gdzieś koło 20.
No to pasuje, pasuje. Halo?
Tak, bo...
Pasuje. A pani mi powie, to umeblowanie to wszystko zostaje?
Tak, tak.
No i pięknie. A telewizor jakiś tam jest?
Nie ma, nie ma, niestety nie ma.
A możemy zrobić tak, że pani by telewizor na raty wzięła i spłacała? Halo?
Nie wiem, nie wiem, musiałabym to przemyśleć.
Bo wie pani, teraz będzie Euro 2024, to bez telewizora to bieda będzie. Wiadomości nie idzie obejrzeć.
Mhm.
No.
Ale panowie pracujecie, czy kim panowie jesteście? Studentami, osobami pracującymi?
Nie no, ja pracuję. Chłopak też pracuje w agencji towarzyskiej za granicą.
Mhm.
I on tylko raz na miesiąc jest w Polsce.
Mhm.
Czyli praktycznie bym sam tam mieszkał. My też OnlyFansa prowadzimy razem. No wie pani, takie nowoczesne metody.
Więc Ale metody czego?
No metody zarobku, nowoczesne.
Mhm.
Żeby pracować siedząc w domu i się nie narobić.
Ale, no ale
Ja mogę pani z góry za cały rok zapłacić nawet, bo na rok bym chciał wynająć.
proszę pana, ale czy pan chciałby jakieś usługi świadczyć w mieszkaniu?
No nie, to chłopak za granicą świadczy.
A pan nie?
No ja nie, ja jestem porządny, ja nie robię takich rzeczy.
I taki chłopak panu odpowiada, który za granicą świadczy? Nie moja sprawa.
No wie pani, on zarabia pieniądze, daje, przywozi, to niech tam się robi co chce, nie? My w ogóle będziemy też dziecko adoptować niedługo.
Proszę pana, oj, wie pan co, na dziecko to ja się nie zgadzam.
Jak wejdzie Ale jak wejdzie ustawa dopiero, wie pani, to może za 2-3 lata.
Proszę pana, tak czy inaczej, albo jutro koło godziny 17, albo dopiero w środę i nie ukrywam, że najbardziej by mi ta środa pasowała.
No mi też w środę, wtedy chłopak wraca z zagranicy.
Mhm.
No.
Dobrze, to... Ale odnośnie telewizora to nie jestem w stanie nic panu zagwarantować. Czy ja bym chciała po prostu kolejne jakieś obciążenie finansowe.
Aha.
No ale jeżeli pana stać na to, żeby zapłacić za rok z góry, to co, nie stać pana na telewizor?
No stać, ale wie pani, zawsze z telewizorem wynajmowałem.
A do tej pory wcześniej mieszkało trzech panów w tym mieszkaniu i żaden nie miał telewizora i nikt tego nie wymagał. Także po prostu dlatego nie ma.
To oni bez telewizora se radzili oni?
No, wie pan, no, mieli internet, więc no, nie korzystali z telewizji publicznej.
Bo to za 3000 miesięcznie pani chce wynająć, tak?
Tak. Plus 1300 zł czynsz i plus zaliczki na prąd.
No. No, to pasuje. I ten, pani mi powie, jakby pani 200 zł opuściła, to ja bym sobie telewizor kupił wtedy. Albo 100 zł chociaż.
Proszę pana, a ja bym chciała wynająć na najem okazjonalny.
Czyli, że do notariusza?
Żeby... Tak.
No to bez problemu, bo poprzednie mieszkanie też tak wynajmowałem.
Mhm. Dobrze, wie pan co, no możemy się spotkać w środę i zobaczymy po prostu co i jak. Czy panu się spodoba, czy ja się zdecyduję.
Aha.
Także
No mi się na pewno spodoba, a pani co tam będzie decydować, o czym?
Po wyglądzie pani oceni, czy ten, czy może być, tak?
Nie, no bo wie pan, no musimy porozmawiać. No chciałabym pana zobaczyć, tak? To przez telefon to trudno mi tutaj od razu panu.
Aha. No dobra, to ja se włosy przefarbuję, bo różowe włosy teraz mam, nie? Muszę se włosy przefarbować i na środę będę gotowy, żeby się spotkać.
Dobrze, potwierdzimy sobie jeszcze spotkanie w środę, czy na pewno wszystko jest aktualne.
A pani mi powie jeszcze, bo nie wiem, jak się ubrać na spotkanie, na mieszkanie. Sukienki pani nie przeszkadzają, jak chłopak nosi sukienki?
Wie pan co, no powiem tak, no nie mam w sobie zbyt dużo tolerancji dla odmienności.
Bo wie pani, ja lubię się w sukienkę ubrać, rajstopki jakieś seksowne, usta pomalować.
Nie będę mówić, czy co? Pan... Dobrze, do widzenia.
Czyli na środę, tak? Ty, rozłączyła się, szmat. Rozłączyła się, w chuja poleciała, zrezygnowała, jak usłyszała, że ja różowe włosy mam i ten. <laughs> Kurwa, zrezygnowała z wynajmu, ty, dobrze, do widzenia.